Hopsasa, hopsasa, tarada ta ta ta.
Ale dobry, ale jak zaczął, jak naprawdę.
Niech się dzieje.
To, to bardziej to by tak setny odcinek można by tak zacząć. Nie wiem, czy osiemdziesiąty dziewiąty odcinek Pulsu
Przytrzymam to,
No je, je,
Tygodnia.
przytrzymam to.
jeszcze jeden, jedenaście odcinków, tak?
Kur... Jeszcze jedenaście.
Za, zapa- zapamiętam ten tekst i wykorzystam przy setnym odcinku, spokojnie.
A ktoś ze słuchaczy nam wyliczył, tylko nie pamiętam, kiedy będzie, wiesz, ten...
No to
Tak?
No, naprawdę.
dobrze, dobrze. Na pewno po wyborach.
Ja, jakoś tak, bo wybory za chwilę.
No, Puls Tygodnia dla dorosłych, czyli nasz subie- subiektywny, autorski przegląd wydarzeń ostatniego tygodnia.
A propos wyborów, ja mam takie sentencjonalne, piękna była ta kampania, nie zapomnę jej nigdy.
No to brzmi jak, nie wiem, początek refrenu albo początek piosenki nawet
No. Tak.
Mhm, tak.
Fajna kampania, taka merytoryczna.
zaangażowanej. Tak.
O, o,
O!
Dużo konkretów było.
tak.
Poruszane były najważniejsze kwestie, które dręczą wszystkich Polaków.
No, no, ta kampania wyborcza była jak debata w T V P.
Tak.
Tak, po prostu źle się na to patrzyło,
Tak, tak.
Na szczęście debata za nami i kampania, nie wiem kiedy nas słuchacie, pewnie też już.
nie?
Tak, no y, musimy wrzucić ten odcinek w piątek jeszcze przed y, północą, żeby y, się nie wpakować w ciszę wyborczą.
Szybko, szybko, tak.
Nie, ja na przykład, nie, to zupełnie poważnie. Teraz jeśli chodzi o tą kampanię wyborczą dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Mm. Tak.
Ja uwielbiam wiece te przedwyborcze. To jest coś pięknego.
Ale poza tym, poza tym nic ci nie jest.
Nie, bo, ale
Wszyscy zdrowi, poza,
No nie no, są różne zboczenia.
nie, nie,
Nie?
wszyscy zdrowi poza tym, tak?
ale czy zwróciliście uwagę na to, że z reguły każdy polityk wychodził i mówił Polska potrzebuje.
Tak.
I tu wymieniają takie wszystkie sobie znane rzeczowniki typu, nie wiem, Polska potrzebuje pokoju,
O, weź.
Współpracy.
tak, jedności,
Zgody, zgody.
Tyż.
Tak.
Mm.
jedności. I jak który ma dobry słownik, to tak jechał pół godziny, wymieniał, czego Polska potrzebuje.
Co na, ale co najmniej, co
Tak,
Mm.
najmniej.
A jak jeszcze podmienisz Polska na polska rodzina, rozumiesz, to może, to, to może lecieć drugie pół godziny.
no bardzo dobrze. Potrzebuje? O, panie.
A polska rodzina to potrzebuje mnóstwa rzeczy, bo to y, y, firanek,
Tak.
Mm.
Firanek, tak.
żaluzji, prodiżu,
A na co ci same firanki, jak nie masz żabek?
okna, dywan.
Monte, Montewek do tego, do, do
No. Do barszczu.
A tylko się, a tylko się trzymamy, że tak powiem, spraw okiennych, a co dalej, prawda?
ciasta, do barszczu. Tak, tak.
Mm.
Czekamy, aż któryś z polityków to obieca.
Tak, program Prodiż Plus na każde drugie dziecko w rodzinie na przykład.
No, o.
Tak, tak.
No to jest do zrobienia.
Czy tutaj montewka na każdą, na każdego męża, nie?
Ale, ale gdyby wam podsumować ten ostatni tydzień
No.
Mm, mm, mm.
kampanii, no, no były dobre cytaty na tej ostatniej prostej. Na przykład Jarosław Kaczyński powiedział o Donaldzie Tusku. On się nadaje na premiera tak, jak ja do skoku wzwyż.
A.
Ja, to ja może nie będę oceniał, który z nich bardziej się nadaje do skoku wwyż, wzwyż, chociaż powiem wam, że Jarosława Kaczyńskiego skaczącego wzwyż najbardziej na świecie zobaczyć bym chciał.
<laughs> Mm, mm.
Teraz w tym momencie.
A, albo chociaż ze skoczni narciarskiej, jak wychodzi z progu wyborczego i ląduje telejarkiem.
Tak. Jak, na jakich to nogach? Ugiętych czy wyprostowanych się?
Wy, no wyprostowane, bo przecież
Na, wy,
Wyprostowanych.
staliśmy z kolan.
na, wy, na wyprostowanych, ale ręce masz złożone. Nie, że robisz małysza, nie, tylko tutaj, ani tego, tu.
Tak. Nie?
I wtedy dostajesz dwudziestki.
Mhm.
Tak.
<laughs> A tak, a to dla, dla youtuberów... Zas... Nie, przepraszam, nie, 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 nie,
No nie, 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 źle powiedziałem.
Nie, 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 nie.
nie, nie.
Przejdźmy też, do, do, moim zdaniem, przejdzie też do historii tej kampanii cytat z premiera Morawieckiego. On był w Wysocku Małym i palnął coś takiego.
U nas jest bezpiecznie. Jesteśmy Bezpiecznym krajem, jednym z najbezpieczniejszych w całej Polsce.
No dokładnie.
Tak.
My jesteśmy w ogóle nie dość, że najbezpieczniejszym, to jesteśmy najbogatszym krajem między Odrą a Bugiem.
Dokładnie.
Sprawdzaliśmy też, że od Bałtyku, a, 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 a między Bałtykiem a Tatrami też jesteśmy, też jesteśmy najfajniejszym krajem.
No.
Nikomu nie żyje się lepiej niż Polakom.
Niemcy zazdroszczą Polakom Polski. To jest...
Tak.
Dobry pasek do T V P.
No.
Polska mistrzem Polski jest i do przodu.
Dobry. A jakby tak puścili na przykład Niemcy zazdroszczą Polakom sąsiadów.
I <laughs> ale, ale nie, ja myślę, i tak, tak, to ja powiedziałem, ale ja jeszcze y, tuszę taką nadzieję, tuszę taką
Co myśmy dali, nie? Co, że Polska mistrzem Polski, to wiemy to. Tuszę. O.
O, żeż ty.
nadzieję, że Polska wyprzedzi Polskę.
Tak.
Daj nam, Panie Boże.
Żeby na wszystkich trzech miejscach yy, na podium była Polska.
Bo tak, tak.
Trzy Mazurki Dąbrowskiego.
Tak.
Kurczę, to by było coś.
Ale opozycja też nie była dłużna w tym tygodniu. Też dowalili mocno, żeby daleko nie szukać Borysław Budka.
Mm.
On na TikToku doszedł do wniosku, że pójdzie po młodych i powiedział, ogłosił swój program, dlaczego trzeba na niego głosować.
No.
Lubisz dobrą kawę? Ja też. I to kolejny powód, by na mnie głosować.
Słucha, słuchajcie, tutaj po prostu to wycieka uszami, słychać te osiem lat przygotowań opozycji do tych wyborów.
Tak, coś tak.
Wiedzieli, że przyjdzie ten dzień, że będzie koniec kampanii i wtedy dojebiemy, tak pierdolniemy najmocniejsze, co mamy.
Ja przyjdę z tą kawą.
Tak.
To jest, od razu widać, że goście nie przespali tego.
Tak.
Ale wiesz co, to trzeba mu też na plus zapisać, że nic nie mówił o lodach.
No.
Że lubię lody i jak lubicie też, to głosujcie.
No nie, bo to już wiesz, to już, tu już zahaczasz, tu już zahaczasz kuperkiem o youtuberów.
Nie, to nie, to nie te czasy, to nie te czasy.
Tu nie chcesz tego
Aha,
No, nie,
mówić.
aha, no
Nie, nie,
nie, nie, nie, nie.
to nie.
nie, nie, nie.
No.
No.
Kto jeszcze? Grzegorz Schetyna yy, mocno też w tym tygodniu.
No.
On powiedział, to była jednoosobowa kampania, taka była decyzja strategów i samego Tuska, że...
A że podsumował ich nieplatformiane dokonania.
Mm.
To ja coś podejrzewam, że wewnętrzne sondaże nie są najlepsze,
Mm.
Hmm.
skoro jeszcze przed wyborami już szukają winnego.
No.
Że coś muszą wiedzieć.
A, a, ale, a, a może wręcz przeciwnie. Może wręcz przeciwnie i pan Schetyna chce namaścić ojca sukcesu.
Może, bo my, my nagrywamy w ten moment, nie wiem kiedy wysłuchacie, kiedy jeszcze nie znamy wyników wyborów.
Tak.
No.
Jeszcze, jeszcze...
Znaczy, zaraz podsumujemy, kto to wygra mniej więcej, nie?
Mhm.
No to, to tyle możemy zrobić, no.
Ci albo ci.
Wy, to słuchajcie, to teraz ja mam tutaj, też jestem przygotowany, przygotowałem się na dzisiaj.
<laughs> Tak?
No dawaj.
No.
Co w tym czasie, kiedy panowie się przytykali, robiła Konfederacja?
Aha.
Mm.
Tutaj jest takie ocieplanko, jest ciekawe.
Mm.
Takiego bosaka nie znacie. Tak z gazety to jest.
Tak.
Tak relaksuje się w kampanii.
No i co robi?
Krzysztof Bosak poszedł na plac zabaw i bawił się w najlepsze.
Ja to zawsze mówiłem, wysłać po polityków na plac zabaw, dać grabki i byłby święty spokój, a nie wypuszczać ich po, po mieście, żeby chodzili.
No on to zawsze mówił, słyszałem. A to i tak o wiaderko się potłuką.
Czy tam na jakieś, czy jakieś inne, inne debaty.
Wiesz?
Tylko że słuchajcie, no, znając życie, to gdyby oni wszyscy byli grupowo na placu zabaw, to by się zaraz wzięli, pokłócili, zaczęliby sobie wyrywać grabki,
Tak. Tak.
Mm.
że tam wrzeszczeć, że ta łopatka to Polska, mówić, że jeden drugi, że się, na przykład co by Kaczyński mówił, że się Tusk bawi niemieckimi grabkami, prawda?
Dokładnie.
Tak.
No, no jak w debacie w T V P, na debacie. Tam.
Tak, że Kaczyński wpuszcza ludzi z innej piaskownicy na lewe wizy, nie?
Tak, tak.
No.
Ta, no ale tak jak obstawialiśmy w debacie, wygrali wszyscy.
Tak, tak.
Mhm.
Każdy wygrał.
Skoro każdy wygrał, to też każdy przegrał.
Tak. Tak, bo, bo chyba wszystko już się powiedziało na temat tej debaty, ale to była pierwsza debata w dziejach, gdzie zamiast odpowiedzi udzielano pytań.
Mhm. Mhm.
Tak było.
Mhm.
Tak, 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 tak było.
Fajna to była debata.
No, no, w pytaniach była odpowiedź.
No.
No mądrego to i dobrze posłuchaj.
No, no.
My spra- ja, ja sprawdzałem. Pierwsze pytanie, jakie zadał pan prowadzący Rachoń, trwało siedemdziesiąt sekund, a na odpowiedź było sześćdziesiąt. No i co?
Czy? No i tak się składa, że mamy gdzieś to pierwsze pytanie pana redaktora.
Mhm.
Podczas towarzyszącego wyborom referendum Polacy będą mogli zadecydować o przyszłości zapory na granicy, która chroni Rzeczpospolitą przed organizowanym przez Rosję i Białoruś napływem imigrantów. Jak oceniają Państwo także w tym kontekście Europejski Pakt Migracyjny, który przewiduje mechanizm przymusowego przyjmowania przez państwa Unii, w tym Polskę, nieokreślonej dziś jasno liczby imigrantów lub obowiązkowej opłaty solidarnościowej.
Hmm.
Pakt zakłada możliwość uznania dotychczasowego zwolnienia państw z obowiązku przyjmowania imigrantów.
Przyspieszyliśmy to i nawet przyspieszone trwa pół minuty, także... <laughs> Nie, albo, bo to jest nowość, to jest e, coś, czego nie było w Polsce, to jest tak zwana publicystyka pytaniowa.
To jest nowość, tak.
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 No właśnie, ja, ja zupełnie nie wiem, po jaką cholerę zapraszano w ogóle e, kandydatów, skoro odpowiedzi udzielali prowadzący.
Przeszkadzali tam, przeszkadzali, przeszkadzali ci
Przeszkadzali
Tak, tak.
kandydaci, to jest na jasna cholerę.
kandydaci. Jakieś głupoty pieprzyli.
Znaczy nie, ja już bym pomijał w ogóle to, że te pytania brzmiały mniej więcej, czy chcesz rano na śniadanie kakao od partii rządzącej, czy wodę z kałuży od, od opozycji, nie?
Dlatego debatę ewidentnie i to sześć do zera, nawet siedem do zera wygrali prowadzący. I to, to, to
Tak,
Bezstronni.
jest tak.
bezstronni.
No
Bezstronni
Bezstronni.
oczywiście, że bezstronnie.
prowadzący.
Ty, no ale słuchajcie, właśnie, ale dlaczego to pan e, Rachoń prowadził debatę, nie? Bo wiadomo, jakim kluczem dobierali prowadzących?
No nie, bo, bo Norbi miał katar tego dnia,
Aha.
Aha.
także nie mógł. No i nie, nie mieli co puszczać za koło fortuny, więc to po prostu
A, dlatego.
Aha.
to dlatego jest. Nie,
Okej.
Mm.
tak, cała reszta jest.
Dobra.
No, to tak.
Jakby jeszcze ktoś tam pośpiewał, to mógłby Brzozowski, no ale...
No ale to właśnie on tam, to on zajęty był śpiewaniem. Słuchajcie, nie ma się co dziwić, bo ja na koniec trafiłem na sondaż,
Mhm.
No.
według którego na dwa dni przed głosowaniem siedemnaście procent Polaków nie wie, na kogo będzie w tych wyborach oddawać głos.
Powaga?
siedemnaście procent.
siedem, siedemnaście, a jeszcze tydzień temu było dziesięć procent.
siedem.
To coś przybywa, nie?
O, o, o.
No nie, bo to była właśnie debata.
Tych niezdecydowanych.
To była właśnie debata, to i tak jest zaskoczenie, że po tej debacie niezdecydowanych yy, wzrosło tylko o siedem procent.
O.
No.
No,
Po tej debacie to w ogóle zaskakujące, że ktokolwiek wie, na kogo głosować, nie?
No tak.
No to premierowi Donaldowi słabo poszło, nie?
no, no.
Mhm.
Premier tutaj, Ma- Mateusz, no też...
Premier wyuczony tych pytań na, na pamięć.
Tak. Premier Morawiecki wyuczył się żartów na pamięć i kurde, no kiepsko je sprzedawał, nie?
No właśnie.
No tak...
Czy i tak...
Banda Rudego, nie?
Nie, ale nie dobrze, że mu nie popieprzyli kolejności pytań.
Czyli tak.
Bo, bo on by jechał, bo już miał wyuczone tak na blachę jedno z drugim, że wiesz.
Oj, dobrze. Ale słuchajcie, może, że, może historia się zmieni.
No.
No.
Dlatego, że teraz właśnie świeżo, chyba wczoraj, Tymon Tymański nagrał piosenkę wyborczą i ją wypuścił w internet.
Mm.
Aha, jak się nazywa?
Piosenka wyborcza.
Tymon Tymański mówił.
Tymon
Ale nie,
A, a
Tymański się nazywa.
pios- piosenka się nazywa
Piosenka, piosenka
piosenka.
Piosenka Wyborcza. Aha, okej.
wyborcza, no i tu nie, nie ma zbytniego kombinowania.
No i o czym tam śpiewa?
No w tekście jest oczywiście osiem gwiazdek, czyli tam ebać PiS. Ebać PiS, PiS
Mm.
Aha.
mafia, ebać PiS.
Mm.
A, no to, to eleganckie, no to świeże, takie zaskakujące, to nie znaliśmy tego jeszcze. Tak.
Pomysłowe, błyskotliwe, niebanalne, ale znamy tych słów również ebać PiS.
Ta.
Tego od lat brakowało. Moim zdaniem tego od lat brakowało.
Ta, ta.
To jest ten ożywczy powiew, na który czekał cały kraj, cała Polska, cal-, cali my.
To te siedemnaście procent niezdecydowanych, na pewno jak tym razem usłyszą ebać PiS, to pomyślą, a dobra, nie, no, no
Mhm. No.
No.
naprawdę, to, to jest, ten, to przekonali mnie. Panie Tymonie, dobra robota.
No. I co są wyniki, jak tam?
No.
I, i song, song zażarł, bo ja się tym...
Song to nie zażarł, pan, pan Tymon ma Tymański osiemset osób z okładem obserwujących, tam nie pamiętam, jest piosenka, ma kilka, kilkanaście może tysięcy wyświetleń już.
Aha.
Mhm.
Komentarze musiał wyłączyć, także chyba nie siadło. To jest.
No i widzicie.
Ale też, kurczę, no to jest fajny artysta, kiedyś robił naprawdę genialne rzeczy, nie wiem, co się podziało. To...
Ale to teraz tak powiem takie coś, że wiemy, że za chwilę startuje cisza wyborcza.
Tak.
Mhm.
Lada moment, jak to mówią Francuzi.
Tak.
Więc my jeszcze przed ciszą streścimy wam studio powyborcze.
Tak, więc najpierw przez czterdzieści sekund będą rosły te słupki takie z poparciem.
Mm.
Oni tam, na przykład pani Holecka wyjdzie i tam będzie pokazać uuu.
Tak. Mm.
I jedni wygrają nieznacznie nad drugimi
Mm.
Już, już, jestem.
i później, później będzie jakaś tam troszkę większa przerwa i, i później będą następne te słupki.
Mm. A, a, a później nastąpi łączenie z imprezami poszczególnych komitetów i ci, co dostali dużo głosów, oznajmią, wo, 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 daliśmy czadu, bim, bim, bom, a ci, co dostali mało głosów, powiedzą, o, to są tylko wstępne prognozy, odczepcie się, poczekajmy na wyniki z małych ośrodków.
I to... Tak, to jest ważne zawsze w każdym studiu powyborczym. Tak. Tak.
Ale potem w oczekiwaniu na wyniki z małych ośrodków będą studia z ekspertami, łączenie z ekspertami i eksperci powiedzą, powiedzą, no i widzicie, no i to właśnie to tak jest, mogło być inaczej, ale tutaj też trzeba
No,
Tak,
tak, trzeba
ale jest tak, no.
ale, ale, ale drugi powie, ale to jest właśnie efekt kampanii wyborczej,
ustalić co i jak.
Mhm.
bo ci zrobili dobrą, ci nie do końca i są efekty.
Mhm. Ty, no.
Bo tak to jest, że jak się jeździ tam po miejscowościach, to jest się blisko ludzi, to wtedy jest więcej, a ci jeździli mniej, to jest mniej.
Tak. Kto był, tak, kto był bliżej ludzi, ten był blisko ludzi, kto był dalej ludzi, ten był dalej od ludzi.
Tak. Dalej ludzi.
Słuchajcie, reasumując, ludzie, właśnie zaoszczędziliśmy wam dwie do trzech godzin życia, więc nie musicie oglądać tych żadnych tych pierdolotów, prawda?
Tak. Tak.
Po, powyborczych.
Nam też nie musicie dziękować, bo po co?
I za to możecie oglądać studio pomeczowe, które, bo to, tak, tak.
A bo wtedy mecz Polska gra, tak, elegancko.
Co na jedno wychodzi, takie memłanie przez bebłanie i tu, i tu.
Ale niektórzy podobno i tak stracili dwie godziny życia na oglądanie meczu Polska-Wyspy Owcze.
Mhm.
No ja tak piętnaście minut włączyłem i wystarczyło mi.
No, debiut pana Michała Probierza w roli selekcjonera, dwa do
Fajne.
Tak.
zera dla nas, także to jest sukces.
Tak, no, ale to od początku tygodnia się pojawiały informacje, że są ostre przygotowania do meczu z Wyspami Owczymi. Tam w prasie, pamiętam, był taki nagłówek: trener Probierz uczy zawodników, tak się kopie piłkę.
A tak.
I w, ale w konfa, bo to jest...
No to tego nasi ostatnio nie mieli.
No.
Właśnie, właśnie.
Nie, nie, podstawy, podstawy.
Podstawy.
Tak, bo...
Podstawy są podstawą.
Bo oni się tam uczyli takich, takich, takich sophisticated zagrań, tam, prawda,
No.
Tak, że
trzech na dwóch, dośrodkowanie, powrót tu.
To.
A to chodzi o kopanie piłki.
i, i strze- tak, żeby w stronę bramki przeciwnika.
No.
Nie swoje, tylko właśnie przeciwnika, kurczę.
Te, tak, i, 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 i nie kopiemy tego pana z gwizdkiem.
I...
Tak.
Tak.
Ale idzie to w dobrym kierunku, bo Matty Cash zdradził, jaka jest atmosfera w reprezentacji Polski.
Mm.
On
I co powiedział?
Mm.
powiedział tak: Tak, znaczące słowa powiedział.
No.
Czuć taką pozytywną wibrację wewnątrz zespołu.
To znaczące słowa, tak, tak.
Tak. Zna, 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 wibracja.
Wibracja jest w zespole. No.
Mhm.
No to mam nadzieję, że ten mecz był dobry, że następny nie będą grali jak wibratory, wiesz, czyli tak
No.
I to...
troszeczkę bez, bez jaj, bo tak bywało.
Bez baterii.
Bez baterii,
Bez
Bez...
bez, no bez tych
baterii.
Albo chociaż, żeby na te następne mecze baterie naładowali.
takich rzeczy. Tak.
Solidnie.
Trzymamy kciuki.
Tak, bo nic tak nie smuci jak wibrator bez baterii. To jest naprawdę, to jest...
To. Eee... Coś jeszcze chcesz, chcesz, chcesz nam jeszcze, Przemku, coś jeszcze
Nie no, da radę.
<laughs> Nie, nie, ja tu bardziej, bardziej
opowiedzieć o swoim życiu?
Chcesz bliżej przybliżyć ten temat?
szukałem... Szukałem jakichś takich, bardziej takich między, takich, nie międzyludzkich, takich, tak przepraszam, takich wniosków dotyczących natury ludzkiej in spe.
Dobra. I, i, ja... Natury ludzkiej. Mhm. Tak.
In spe, czyli jestestwa jako takiego.
To jest bez sensu. Dokładnie. I tak.
Uwaga, mam teraz kącik inflacyjno-kulinarny.
Czekaliśmy na to.
Kanapka grozy na krakowskim lotnisku. Za wrapa z wegańskim kurczakiem w porcie Kraków-Balice trzeba dać czterdzieści osiem złotych.
Fajnie, lubię takie.
Co?
Widzę, nie, no bo widzę kanapkę za czterdzieści osiem złotych, nie? I z miejsca uświadamiam sobie, że jestem na diecie i się jej trzymam.
Do, ale słuchaj.
Hmm.
Ale czekaj, wegański kurczak? A, a, a czy jest mięsna marchewka?
No, no. Bo powinna być, nazywa się zwyczajna jest tutaj.
Może.
Mhm, no może tak.
No, bo, bo do, do, do cen, <laughs> do cen, <laughs> do cen się też odniosła milionerka, no, może miliarderka pani Joanna Przetakiewicz, była żona pana Jana Kulczyka.
Aha.
Mhm.
Ona też tutaj narzekała w tym tygodniu w prasie na drożyznę.
Nawet milionerzy narzekają na drożyznę?
No widzisz, nie jest źle.
Jezus Maria.
I teraz ona narzeka tak, że za śniadanie dwie kawy latte, jedną herbatę, się rymuje, dwa pączki i plus rogaliki zapłaciłam sto dwadzieścia, narzeka.
To gdzie ona to kupiła?
sto dwadzieścia
sto
Gdzie
za czego?
dwadzieścia.
jest tak tanio?
No.
Cztery ciacha, trzy płyny za sto dwadzieścia, no co, wyprz w Biedrze była, czy złota godzina na Orlenie?
Tak.
I, i rogaliki wzięła za punkty?
No nie, właśnie tego nie
Nie.
Nie wiem.
piszą, nie.
No to może ogólnie polecamy, oglądając ten Puls Tygodnia, ponarzekać sobie na drożyznę, tak pod nosem.
No. Mhm. Jak chcecie się poczuć jak milionerzy.
Tak, i wtedy od razu jakby jesteś taki, o, jak drogo, Matko Bosko, jak drogo, kupiłam se cztery krosanty, trzy pączki, to są,
O, jak drogo, o, o boska, no. Tak.
Ale a propos, a pro, ale a propos, wróćmy do tego kurczaka wege, bo się okazuje, że co do, bo a propos, jest żywieniowy, teraz jest kącik hitów żywieniowych.
są. No.
Mhm.
Mm.
Jest hit żywieniowy w Austrii i tam wypuszczono na rynek wegańskie filety z łososia drukowane na drukarkach trzy D.
Mhm. A jak to działa?
No tam zamiast tuszu w drukarce trzy D masz taką proteinę z grzybów
Mhm.
Czekaj.
o smaku łososia i to się tam tyk, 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 i masz filet, to za chwilę tylko tam co smażysz.
Okej.
To, to jeszcze niech wypuszczą taką drukarkę, która na tym filecie dodrukuje ślady po ościach i będzie komplet.
No.
Bo to później widelce musisz robić, nie?
No. Ale to i tak to ma pewnie bliżej właśnie do jedzenia niż niektóre parówki, moim zdaniem.
No.
Jak tam jakieś grzyby, jakieś coś.
No właśnie, parówki. A nie uważacie na marginesie a propos, że ze względu na swój skład to parówki powinny być raczej sprzedawane na stoisku z chemią?
No.
No może. Ale a propos tego, słuchajcie, tych, tych ryb takich, tych,
Mhm.
No.
to jest jeszcze kluczowa kwestia paniery.
Bo tego se nie wydrukujesz.
Panierki nie.
Panierki.
Nie, a mało tego, i my, nie wiem, czy ja mogę zdradzać, że mamy, już, to już jest w produkcji.
Mów.
Jest?
Spe- już jest, już, to już jest, ro, robi zaprzyjaźniona firma naszą własną firmową bułkę tartą w opakowaniach z naszymi ryjami. <laughs> Czujecie?
O.
Na to Polska czekała.
<laughs>
Szczegóły?
Bardziej niż na wybory i na mecze reprezentacji.
Mamy już zamówione z kilkadziesiąt, przyjedzie paleta tego.
Szczegóły wkrótce.
Bułki tartej radiowców. To jest.
Szukaliśmy bardzo długo, myśleliśmy nad gadżetem radiowców bez cenzury.
Jest i mamy to.
Tak? <laughs> I mamy to. Dobra, a teraz sobie wybierzcie, co chcecie najpierw. Czy kącik Chihuahua, czy kącik naukowy w Pulsie Tygodnia?
Jedziesz z chihuahuą. Nie, to
Chihuahua.
Siłą.
To dobra.
jednak to jest tak.
Mm.
Znany aktor George Clooney, to teraz będzie za- zagraniczna Chihuahua.
Mm.
No, no.
Za sto milionów dolarów sprzedaje dom we Włoszech.
Mhm.
Dlaczego sprzedaje, jak wyjaśnia, nie ma czasu w nim mieszkać.
To jest głupi jest ten Clooney jak but. Co on myśli, że jak sprzeda dom, to będzie miał czas w nim mieszkać? No przecież... No,
Przecież nawet nie, nie wejdzie tam.
no. O! O!
<laughs> Się zdziwi.
O!
Jak to? Sprzedałem i nie ma, to teraz mam więcej czasu i nie mogę?
O jest, dobra. E, to teraz w kąciku Chihuahua polski show biznes. Roxana Węgiel, Kevin Mglej zapewniają o swoim wielkim uczuciu.
Mglej?
Tak się chyba czyta, nie wiem.
Mm.
Panie Kevinie, jeśli pan ogląda, to proszę napisać, jak się czyta nazwisko.
Pan Mglej, tak?
E, piosenkarka i jej o osiem lat starszy narzeczony wyznaczyli nawet datę ślubu.
Mhm. No to gratulujemy i na pocieszenie dodajmy, że spoko, za osiem lat pani Roxana będzie już miała tyle lat, co ukochany teraz.
Tylko że on, ten pan Mglej, też będzie wtedy o osiem lat starszy.
A to już jego problem.
To,
Dokładnie.
No.
no to dobrze, to zostawmy temat, bo skoro, to ja mogę wrócić do kącika Chihuahua,
Ejojo.
Tak możesz. No, nie wyszliśmy z niego nawet.
bo, bo ja w tym tygodniu te, dotarłem do zdjęć Meghan Markle
Mhm.
Aha.
i tutaj na, to zdjęcia to chrzanić w ogóle, ale internauci byli oburzeni jej strojem.
Bo co, poszła w stroju kąpielowym do kościoła, czy gorzej?
Gorzej, gorzej, jest, jest dużo gorzej, cytuję.
Aha.
Sposób, w jaki Meghan podwija rękawy, umniejsza jej outfitowi.
Co?
Bożeż ty.
Popatrz.
Czyli patrz, jak, jak ja podwinę, to to mi tak byle...
On, ona ma outfit, a nie jak my grząsie ubranie, to, a to nie jest tanie.
By, out? No.
No.
Ale czekaj, bo e, ciekawe, słuchajcie, na jakiej kwocie kończy się ubranie, a zaczyna outfit.
Co?
Nie wiem, dziesięć tysięcy, no nie wiem.
Mm. Nie, ja nie wiem, ja... Ja...
To dziesięć tysięcy to co? Na cały szmatek by musiała na sobie nosić.
Mało tego, inne ważniejsze pytanie, jak się ma outfit do stylizacji?
No. A to ja akurat wiem.
Jak się ma?
No.
Ja myślę, że stylizacja jest pojęciem szerszym niż outfit i outfit wchodzi w skład stylizacji, bo do stylizacji zaliczamy buty, torebkę, yy, jakiś tam biżut, nie?
To ma sens, no.
A outfit to tylko szmata.
A outfit nie jest właśnie odwrotnie, że jest częścią stylizacji?
Być może tak jest.
Wiesz.
Być może tak jest. Ja nie, ja, ja nie mówię, że wiem.
To, to czyli tam jej umniejszało outfitowi, czyli ona po prostu poszła tam w szmacie.
Nie, znaczy umniejszyło outfitowi, bo stylizacja była zła.
O.
Mhm.
Dobra.
Mhm.
Troszkę zaprzeczam samemu sobie, ale przecież, no, rany boskie, nasu- nasłuchałem się kampanii wyborczej.
Dobra, to, to idźmy dalej. Ja mam jeszcze, ja mam jeszcze jeden nagłówek z polskiego celeberectwa.
To przecież, bo przecież Donald Tusk miał kurtkę Zenia.
No.
I to tam wyliczyli, że od dziewięciu do trzynastu tysięcy to kosztuje.
No, Ermenegilda.
No.
No to tak, to możesz, to widzisz, to wtedy idziesz na miacho.
Taka kurtka.
No i, ale z...
Mm.
I se możesz podwinąć rękawy i co ci ktoś zrobi?
tak, drudzy znowu narzekają, mówią, że dobra, wypominacie Donaldowi Tuskowi, bo on przynajmniej pokazuje, jak, jaki jest bogaty, a inni <laughs> przepisują kurtki na żony.
No. Żony.
<laughs> Także...
<laughs>
Dobra, e, inny nagłówek z celeberectwa polskiego. Sieć. Maciej Kurzajewski złapał Kasię Cichopek za brzuszek i potwierdził radosne wieści.
Mm. Gra- no,
Gratul- gratulujemy.
No.
Gratulujemy, naprawdę.
to jest fantastyczny gest, tak.
To jest rewelacja. I tylko zastanówmy się wspólnie teraz.
No.
Można w komentarzach pod tym filmem, mm.
Mm.
za co Kasia powinna złapać pana Maćka, żeby to, że tak powiem, ogłosić tę radosną wieść.
Tę samą.
Tę samą radosną, że...
Tak.
Za brodę, na przykład za ucho.
No.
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 Chyba, chyba tak. To... Dobrze, jak już żeśmy się zapędzili w to celeberectwo, to może teraz nauka.
No właśnie, ja chciałem tutaj, teraz ja mogę
No.
Mhm.
zacząć kącik nauka.
No, fajnie.
Jup, jup, jup.
Żebyście po tym odcinku oczywiście byli odrobinę mądrzejsi niż byliście, zanim zaczęliście go słuchać.
<laughs> Dobry żart. <laughs> Lubię Skowrona.
<laughs> No, że słuchajcie, chi...
<laughs>
chińscy lekarze, chińscy lekarze pewnemu stolarzowi w Chinach, to nie będzie niespodzianki, yy, wyhodowali palec na brzuchu mu tam.
A. Fajne i teraz może na palcach liczyć do jedenastu, tak?
Tak, tak, tak.
Nie, nie, do dziesięciu, bo on wcześniej stracił jeden palec przy rżnięciu deseczki, więc dalej, dalej ma dziesięć.
Ładne. Ładne. No my tu w Polsce hodujemy brzuchy, to
A.
No.
można i palce na brzuchu.
Można.
Można, można,
Fajne, tak.
Można, pewnie, że tak.
można.
No.
No.
Można by nawet założyć takie plantacje palców, na, jak ktoś ma duży brzuch, nie?
Tak.
Tak, fajne.
Na naszych brzuchach, bo to wtedy, nie wiem, wyhodujesz kilka palców i dostaniesz piątkę.
Na rękę.
Na, na, na rękę dobry żart, prawda?
A ja kiedyś czytałem, że jacyś naukowcy to parę lat wstecz wy-, wyhodowali ząb w jelicie grubym, już nie pamiętam jakiego zwierzęcia.
W jelicie grubym.
Grubym, czyli w pupie. I słuchajcie, to jest dosyć fajne, bo jak masz jakieś, nie wiem, zatwardzenie, to od razu ci ten ząb y, dwójeczkę y, siecze.
Ale czy, przepraszam, a czy, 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 czy,
Jezus, przepraszam was, kochani widzowie, że nie, nie było ostrzeżenia wcześniej, ale nie wiedziałem, że koledzy pójdą w tym kierunku.
czy jak hodujesz te zęby, to można na przykład wtedy szczerzyć dupę, czy...
Tak?
<laughs>
<laughs> Wtedy się uśmiechasz, nie?
Ej, może zrobimy kiedyś podcast Tak było y, o najdziwniejszych odkryciach naukowców.
Bardzo dobry pomysł,
To tak.
Dobra, to zrobimy to.
bardzo dobry.
I eksperymentem.
Swoją drogą wbijajcie na podcast Tak było, czekają na was nowe y, odcinki fajne i w ogóle ten.
Ja jeszcze, jeszcze tylko chciałem zaprezentować takie a propos tych palców. Wiecie, co to jest?
Nie.
Fuck you w szuwarach.
<laughs> Do, dobrze, y, inne odkrycie naukowców.
<clears throat> Dobra, dobra, dobra.
Ile waży droga mleczna?
O!
No, to, to, to warto wiedzieć.
Jest pięć razy lżejsza niż dotąd sądzono.
Co ty mówisz?
No, poważnie to...
Uczeni obliczyli jej masę najnowszymi metodami. Nasza galaktyka ma masę dwustu miliardów słońc.
No i co? I żyjcie se z tym.
Patrz, a
Pa, po,
Żyjcie se z tym.
powiedziałbyś?
po, powiedziałbyś?
Powiedziałbyś? Nie.
U.
Pięć razy mniej niż do tej pory mówiono.
Pięć razy mniej.
A.
Słuchaj, ale tak w ogóle abstrahując, jak patrzycie w niebo na gwiazdę, na ten cały kosmos, jak, a jak nam się to kiedyś wszystko zwali na łeb?
dwieście miliardów słońc.
Runie. dwieście minut właśnie słońc, no.
Panie. A, ale to jest też pocieszenie z tego, bo jeśli komuś na przykład dzisiaj rano waga pokazała więcej niż powinna, to pocieszcie się, że za to galaktyka ostro schudła.
To są takie wagi w kraju, no.
Znaczy inaczej powiem, że my jako galaktyka schudliśmy.
No. Dokładnie.
No to jest jakieś osiągnięcie.
Per, per tak zwane saldo.
Per saldo jesteśmy na minus. Dobra, ale słuchajcie, bo to ja mam teraz, mam pismo uh, Criminal Behavior and Mental Health.
Tak.
O, thank you, bo nigdy tego nie czytałem.
Czyli, no wiem tak.
To takie zachowania kryminalne i zdrowie psychiczne.
Czyli, no, mhm.
I wynika, mam wyniki badań i z nich
Okej. Dziękuję, że przetłumaczyłeś.
Mhm.
wynika z wyników, to jest, nie będzie niespodzianki, że młodzi bandyci chorują rzadziej niż ludzie uczciwi.
No.
O.
Młody bandzior jest zdrowiutki.
To?
Bandzi, bandzior kocha najmocniej, nie? Czy tam się mówiło.
Mhm.
Ale teraz uwaga.
Mhm.
Długoletnia działalność przestępcza godzi znacznym, grozi znacznym pogorszeniem stanu zdrowia w wieku średnim.
Mhm.
Czyli jak masz cztery dyszki, to już nie jesteś taki zdrowy.
Dlatego doradzamy, by zajmować się przestępczością e, tylko za młodu.
Tylko, tak.
Tak.
Tylko za młodu, tak gdzieś do dwudziestu lat, nie? Tak jakoś.
No to może do końca studiów, no. no.
No, a potem szybko szukać miejsca w biznesie, albo jeszcze lepiej w polityce.
O, tu się zarabia.
Tak.
Tutaj, ta.
Tu się zarabia, nic nie robisz, wiesz.
A jak wiemy,
Ta, albo, je,
Troszkę musisz pogadać.
niektórzy w to poszli.
albo jesteś kiepski i masz pieniądzory. I masz co przepisywać na żonę wtedy, wiesz, to jest.
Tak.
Ja mam...
I masz na kurtki Zenia, kurczę.
To ja mam jeszcze, ja mam jeszcze inny, inne dane.
Tak.
Wyczytałem, że mężczyźni żyją dłużej, bo mają kobiety, które się nimi opiekują i troszczą,
To, to prawda.
Mhm.
ale też kobiety żyją dłużej, bo nie mają żon.
Czy, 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 czy w sumie my
No.
Nie, no, ty.
mężczyźni... Czy, to w sumie my mężczyźni długo nie żyjemy, ale i krótko też.
Też nie.
Też nie, też nie.
Nie.
Żony mamy, ale kiedyś nie mieliśmy.
No.
To się zgadza, tak, bo ta od małego nie ma żony, tylko w którymś momencie się
Tak. Nie, no.
To więc bywa różnie.
pojawia. Bywa różnie.
Bywa, bywa różnie. Dziękuję za właśnie to. Chciałem, jakbyś to podsumował.
Bywa różnie.
To...
No nie, to świat nauki jest ci wdzięczny, to jest najlepsze
No.
Mm.
podsumowanie możliwe.
Mm.
Słuchajcie, ale z drugiej strony, gdybyśmy my mężczyźni nie żyli tak długo, jak żyjemy, no to kto by wtedy spełniał zachcianki kobiet?
Mm.
Tu sobie na to pytanie odpowiedzmy.
No.
Po to jesteśmy.
Mm.
No właśnie.
Spełniać zachcianki naszych pań.
Tak.
Tak. Idź na przykład po, po koncentrat pomidorowy, mówi mi moja rodzona małżonka wczoraj i co?
Poszedł.
I poszedłem.
Poszedł.
sześć dziewięćdziesiąt, po tego, że sześć dziewięćdziesiąt...
Jak sześć dziewięćdziesiąt? W wiadrze kupiłeś?
Mogę ci pokazać, bo mam tutaj na bliku, że mi zeszło.
Kupiłeś se wiadro tego koncentrat?
Nie, słoik koncentratu.
To jaki duży? Koncentrat kosztuje...
Normalnych te koncent...
Ile kosztuje koncentrat pomidorowy? Napiszcie w komentarzach. Koło trójki.
Poczekaj, bo co zaraz ci gdzie? sześć dziewięćdziesiąt, no tyle kosztuje koncentrat pomidorowy.
Koło... Jezus Maria, gość, ku...
Gdzie, gdzie jest?
Ale wiesz, bo on z dwoma piwami kupił.
gość kupuje.
Nie, właśnie nie, bo normalnie kupuję coś, nie?
Nie?
No, niemożliwe.
No. A teraz kupiłem sam jeden koncentrat, po prostu poszedł, poszedłem,
Koncentrat. Jezu, gość kuźwa kupuje ten koncentrat pomidorowy, co Przetakiewicz.
poszedłem, poszedłem, nie wiem, czy to będzie widać, patrz, patrz.
A w jakim, jak, w jakim outficie to kupię?
Ża- nie, żabka, nie wiem, czy to widać.
A to w Żabce, no to, to w Żabce, no to, no to
Ża- żabka
Nie, jak się, jak się, jak się chodzi do drogich
kole, no to...
sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem, czy...
sklepów.
A, no to jak się chodzi do Żabki po koncentrat pomidorowy, no to
Da, tak. Jak
Ale nie,
nie, no to, to,
kogoś stać.
ale nie, nie, ale to jest, to jest miłość.
no to pewnie.
To jest, mi, mi, to, to jest miłość, to nie pójdziesz do żabki.
Pu, no dobra. To dobrze,
Jak kogoś stać,
Nie pójdziesz.
no dobrze, dobrze.
nie chodzi do żabki.
Jak ci mówi rodzona ślubna małżonka, idź, bo chciałem, chciałem dziecku pomidorówki narobić jeszcze dziś.
No, no to nie, proszę tu nie mylić, tu mi. Dobra. Dobra, to ja jeszcze nie kłóćmy się, nie kłóćmy się, nie kłóćmy
Nie, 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 nie.
Mm.
się przed ciszą wyborczą. Jeszcze jedno odkrycie naukowców, archeologów.
O.
Naukowcy zbadali najstarszy znany gwizdek z terenu Polski.
<laughs> Ci to mają zajebistą robotę.
Liczy sześć tysięcy lat.
O.
Znaleźli ten gwizdek normalnie na polskich ziemiach. Yy, I mam dźwięk, posłuchajcie, tak brzmi najstarszy, sześciotysięczny, sześć tysięcy lat ma ten gwizdek. O.
Boże Jezus.
Nie. O, no nie wiedziałem, że on taki stary czajnik. No ide-
O.
No. Ale ja jeszcze szczegóły.
identycznie brzmi. Z gwizdkiem.
sześć tysięcy lat ma ten gwizdek, on jest maleńki.
Aha.
Wykonano go w formie ptaszka.
W ptaszka.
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 O. Sześć tysięcy lat, a cały czas brzmi lepiej niż te po dwie dychy na Krupówkach, nie?
O. A nie, bo to kiedyś Chińczycy lepsze robili niż te teraz.
Mm.
No.
Takie to jest naprawdę.
Powiem ci, jak masz kapcie z Krupówek sprzed trzydziestu lat, to do tych dzisiejszych to to nie, nie porównuj.
Nie.
Pod warunkiem, że ich nie pierzesz, bo jak na przykład kupisz skarpetę, wypierzesz, to masz futerał na małą Nokię.
No. Mhm.
Bo te już te, te nie. <laughs> Dobra, to słuchajcie, ja bym proponował skończyć ten puls tygodnia głębszą myślą.
Aha.
Proszę bardzo.
Za niecały miesiąc dwunasta rocznica śmierci Hanki Mostowiak i to jest okazja do rozmyślań nad złożonością wszechrzeczy i tak naprawdę nad niesprawiedliwością i ciężarem dotykającego nas losu
Dokładnie.
Tak, Bochanka śmiała się z nami.
ludzkiego losu.
Płakała, a tu wsiadła w auto i bum w kartony.
Znaczy jebła w sensie, no, w te kartony.
I, i, już, i już jej nie ma.
Tak, a co jest niesprawiedliwe, taki Hans Kloss na przykład. Całą wojnę przejeździł i nic.
Caluśką, caluśką.
Gestapo, Brunner, partyzanci, miny, nic.
Nic, nic.
Nic.
A czterej pancerni.
Też.
Cały szlak od Berlina do Lenino, odwrotnie, w drugą stronę. I, i zero kartonu, nic, rudy tam.
Mhm.
Zero kartonu.
A Niemców po prostu w kibinimater po drodze.
Ale im było łatwiej. Jak mrówków, jak to powiedział Tomasz.
Im, tak im było łatwiej, bo wtedy nie było kartonów.
Te.
Hmm. Wszystko we wiadrach nosili.
Patrzcie jednak, jak to, co się nosi, nawet nie, w czym się nosi, wpływa na los ludzkiej jednostki jako takiej.
Tak. No.
Hmm.
Tak to jest.
Hanka forever in my heart.
Uważajcie na swoje paspartu, na okulary.
We foyer się trzyma okulary.
A, okulary we foyer się trzyma.
We foyer.
Sorry, sorry. Sorry.
Dobrze. No to teraz idziemy Puls Ekstra.